Dzień dobry widzowie, dzisiaj robimy kolejny filmik z Kubą. Jest to nowa gra, nie wiem nawet, jak się nazywa. Otwórz kontakty, Super Kuba. Nie mogę, dlaczego? Dobra, a weźmy sobie nawet pojazdy. A, on już ma auto, to było jego, nie. Sporty, a bo to są sporty. Sportowe. Są, o, takie. No jak jedziesz? Jakie wolne.
Chwilę zapomniałem, że to się w ogóle nagrywa. O, tylko sobie sprawdzam różne rzeczy. Co robimy? Co robimy? Co robimy? Nagrywa się. Dobra, napiszmy nagrywa się. Nagrywa się. Co to było? O, jedzono. Jedzono, jedzono. Z arbuza. Dziękuję. Ja lubię jeść, je, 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 je. Ja lubię jeść, je, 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 je. Okej. Okej, no to co robimy? Co robimy? Chodzisz do takiej tyle innej... Chodzisz do takiej tyle innej dobra. Co? Co? Coś sobie chyba ten jak to za bardzo odsunąłem mikrofon. Dlatego mnie chyba nie było trochę słychać. Co? Wiem, że to był krótki filmik, a ten filmik został przerwany z tego powodu o timerze. Gramy w inną grę? Co odpiszę? O! Okej. Dobra, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!